Właśnie minęła dwunasta, słychać taki hejnał tam z rynku i biją dzwony. Gdy życie człowieka składa się w dużej mierze z pracy, dobrze jest. Dobrze jest, moi drodzy, sprawić sobie małą przyjemność od czasu do czasu. No ja tak właśnie zrobiłem. Małą przyjemność sobie sprawiłem. Oto i ona. Siadamy. O! Chwilę pogadamy. Dobrze jest odciąć się od starych rzeczy. No. Tyk, tyk. Nie chcą się stare rzeczy odciąć. Spójrzcie, jaka walka. Teraz jeszcze sznurki zostały. O. Samochód jest uszkodzony, ponieważ nie ma tutaj korbek na szybę. Wszystko w prądzie. Stwierdzi to każdy, kto w nim usiądzie. A tutaj lusterka się ustawia, moi drodzy. Dobra, jedziemy na zakupy. Małe, drobne. Ma dużą pojemność i sporo pali. Mój ulubiony zapach w moim ulubionym kolorze, w moim ulubionym samochodzie. Hmm, życie jest piękne. No, teraz właśnie jest dobrze. A ja zapraszam Was na spacer puszkowy. Byłem rano z psem i widziałem, że dużo pieniędzy jest w śmietnikach. Wszystkiego dobrego. Do filmu następnego.